Cześć.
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 Czy możesz nam się przedstawić?
Mam na imię Getomil.
A skąd do nas przyjechałeś?
W Warszawie.
A, no tak, oczywiście.
Mieszkam w Warszawie.
Super.
Mój tata był Polakiem, moja mama Polką. Jestem pół Polką, pół Polakiem. I ja urodziłem się Białystok. Nie Czarnystok, Białystok.
A, ziom! Mój ziom z Białegostoku jest!
Prosimy.
Masakra.
Masakra, nie? <laughs>
Czekoladu, czekoladu, czekoladowa miłość. Czekoladu, czekoladu, czekoladowa miłość. Wczoraj piła, dzisiaj już nie ma. Samolotu, samolotu, samolotowa miłość. Samolotu, samolotu, samolotowa miłość. Łatwo przyszło, łatwo poszło też. Kiedy miałem 13 lat, chodziłem do gimnazjum. Miałem taką ładną dziewczynę, która miała ładną figurę. 10 dni później, to było druga, to było już masakra, ra, ra, ra. Ona powiedziała mi, mama się nie zgadza. Kiedy miałem 19 lat, chodziłem do liceum przed Pałacem Kultury. Poznałem drugą dziewczynę, myślałem, to będzie ostatnia i później moją żonę. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, jej. 10 dni później, o, uj, mama, to było druga masakra, ra, ra. Ona powiedziała mi, Matula się zbliża, musimy zerwać. Czekolado, czekolado, czekoladowa miłość. Czekolado, czekolado, czekoladowa miłość. Wczoraj piła, dzisiaj już nie ma. Samolotu, samolotu, samolotowa miłość. Samolotu, samolotu, samolotowa miłość. Łatwo przyszło, łatwo poszło też. La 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 la.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
La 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 la. One love, jedna miłość.